Uważaj tu, nie? Dobra, okej. <laughs> Na ręcznym. <laughs> Daj mi karteczkę.
osiemdziesiąt cztery lewy, dwadzieścia cztery lewy krótki, do cztery prawy, przez szczyt z uwagą. trzydzieści cztery lewy długi, zacisk trzy, trzymaj,
Biegi nie wchodzą.
trzymaj, zacisk trzy. sto cztery prawy, trzymaj, cztery prawy, trzymaj, zacisk do trzy prawy długi, ślisko. trzy lewy, trzy lewy długi, sto, sto, hamowanie, szykana od lewej. trzydzieści lewy łuk, lewy łuk, trzymaj do pięć lewy, osiemdziesiąt pięć prawy, trzymaj, pięćdziesiąt cztery prawy, z drogi w prawo, w prawo, sto pięćdziesiąt widzisz, sto, hamowanie z uwagą, hamowanie z uwagą, trzy prawy, trzy lewy krótki, przytnij ślisko, trzydzieści od szczytu, cztery prawy, szczyt środkiem, pięćdziesiąt cztery prawy, trzymaj, do cztery lewy przez szczyt środkiem, cztery prawy trzymaj, do cztery lewy przez szczyt środkiem, dziesięć prawy łuk z uwagą, dwadzieścia, trzy prawy przytnij, trzy, trzydzieści, dwa prawy opór, lewy łuk, tnij głęboko, przez szczyt środkiem do pięć prawy, trzydzieści cztery lewy przez szczyt z uwagą, trzydzieści, hamowanie trzy prawy z uwagą, trzymaj, sto widzisz.
dwieście, widzisz? Prawy łuk. Prawy łuk przez szczyt. Prawy łuk przez szczyt. sto hamuj. Trzy prawy zacisk nie ciąć. Trzy prawy zacisk nie ciąć. dwieście. dwieście, hamuj, szykana będzie. Szykana z lewy. Szykana. trzydzieści podbija ślisko. Cztery lewy krótki, ciasny. Trzy lewy, trzy lewy przez szczyt, uwagą, podbija. sto hamuj ślisko. Trzy lewy. Bardzo długi, trzymaj wewnętrznej. Trzy lewy, długi, trzymaj. pięćdziesiąt za szczytem. Trzy lewy podbija. dwadzieścia meta hamuj.